Seriale obyczajowe mają to do siebie, że opowiadają historie z życia wzięte. Tak samo jak na co dzień, tak i na ekranie nie każdy związek kończy się szczęśliwie. Te pary jednak nie powiedziały ostatniego słowa i dały sobie drugą szansę. W polskich serialach nie możemy narzekać na nudę. Pary, których perypetie możemy w nich oglądać, stale rozstają się i schodzą na zmianę. A które z nich zdecydowały się na ostateczny krok, rozwód, ale później do siebie wrócili?